Witamy serdecznie Olgierda Cygana, C E O Digital One, który podczas nadchodzącej konferencji adStandard dwa tysiące jedenaście Link or Like pokaże prezentację klasyczne banery or engagement ads, zmierzch klasycznej reklamy or... Panie Olgierdzie, pierwsze pytanie, co to są engagement ads?
No, jak sama nazwa wskazuje, są to reklamy nakierowane na zaangażowanie użytkowników, czyli takie, które chcemy, żeby wywołały jakąś reakcję, a nie były tylko pasywnym przekazem reklamowym.
A co pan sądzi o dynamicznie rosnącym trendzie gamifikacji i grywalizacji w marketingu jako części engagement ads?
Myślę, że to przede wszystkim należy na to spojrzeć jak na dostosowanie się branży komunikacji reklamowej, marketingowej do trendów, które obowiązują po prostu w życiu codziennym naszych innych ludzi, tak? Ciężko ich nawet nazywać już dzisiaj konsumentami, po prostu innych ludzi. Skoro ludzie grają, a spędzają dużo czasu przed komputerami, przed konsolami, to naturalnym staje się to, że chcemy z przekazem reklamowym być tam, gdzie ten czas spędzają, czyli w grze, w samej grze, w jej wnętrzu.
A jak można mierzyć ten engagement? Czy są jakieś miary, które można by tutaj zastosować?
No więc jest to troszeczkę święty graal, do którego wszyscy branżowo dążymy. Na dzień dzisiejszy nie ma jednego uniwersalnego wskaźnika, który pozwala zmierzyć zaangażowanie. Tutaj myślę, że najtęższe umysły cały czas pracują nad tym, jak, jak to zaangażowanie mierzyć. Pojawiają się różne pomysły, natomiast żaden jeszcze na dzień dzisiejszy nie stał się standardem, który by na rynku obowiązywał. Więc e, można raczej powiedzieć, że jesteśmy cały czas w okresie prób i starania się, aby taki uniwersalny wskaźnik wypracować.
A wskazałby pan jakieś najważniejsze trendy w reklamie na dwa tysiące jedenasty rok?
A prawdę mówiąc, mam dużą nadzieję, że będziemy szli w jakość, a nie w ilość, bo myślę, że największym, może od tej strony powiem, największym problemem z mojego punktu widzenia osoby, która odpowiada za prawidłową komunikację, jest to, że reklama internetowa jest bardzo rozdrobniona. Na stronie potrafimy mieć kilka różnych banerów. To nie pomaga w dobrym przekazie i to nie pomaga w dobrym odbiorze. A to rozbija naszą koncentrację, więc myślę, że branża powinna bardziej iść w stronę reklam właśnie jakościowych, angażujących. Przez jakościowe rozumiemy pełnoekranowe reklamy, takie, w których można zaangażować użytkownika przez robienie czegoś. Pierwsze przykłady się pokazują, różnego rodzaju nawet gry w reklamie, to już jest coś więcej niż tylko pasywny pasek reklamowy. I myślę, że w taką stronę powinniśmy zmierzać, żeby ta reklama była czymś interesującym i dobrej jakości, a nie czymś, co nam przeszkadza w konsumowaniu, tak nieładnie powiem, internetu, czyli po prostu w przeglądaniu stron i czytaniu treści. Nikt nie lubi, kiedy wyskakuje mu to player zasłaniający artykuł, który właśnie zaczął czytać. Więcej dowiecie się Państwo podczas mojej prelekcji poświęconej właśnie kierunkom rozwoju reklamy internetowej, która odbędzie się w trakcie konferencji adStandard dwa tysiące jedenaście, Link or Like, na którą serdecznie zapraszam.